Trzy lata temu wzięłam udział w kampanii, która była dla mnie ogromnym zaskoczeniem, ponieważ tak naprawdę podczas kampanii dowiedziałam się, jaki, na jaki rodzaj raka chorowałam, gdyż dwanaście lat temu nikt nie informował pacjentki, nie tłumaczył rodzaju leczenia, nie tłumaczył przebiegu całego, całej choroby, więc tak naprawdę z kampanii dowiedziałam się, jak wielkie mam szczęście, że jestem tyle lat po chorobie. I ta kampania dała mi bardzo dużo siły, która tak naprawdę wynikała z tego, że znalazłam się w określonej grupie kobiet. Czyli to moje chorowanie, mam raka, tak? Jestem kobietą, mam raka, mam raka piersi. Nagle znalazłam się w bardzo określonej grupie kobiet i sama przynależność do tej grupy dała mi ogromną siłę. Przez ostatnie trzy lata skupiłam się bardziej na swoim zdrowiu fizycznym, bo jak gdyby psychicznym nie, nie miałam już takiej potrzeby, bo odeszłam z poprzedniej pracy, zaczęłam pracować w miejscu, które naprawdę zaczęło sprawiać mi dużo przyjemności. Skupiłam się na zdrowiu fizycznym, na większej ilości ćwiczeń, większej dbałości o to zdrowie. I tak naprawdę w tej chwili jestem na takim etapie życia, że jestem sprawniejsza niż przed chorobą. dwanaście lat po chorobie to jest bardzo dużo czasu. Bardzo dużo czasu na przewartościowanie większości rzeczy w swoim życiu. I tak naprawdę z tej perspektywy mogę powiedzieć, że negatywnym skutkiem, jaki pozostał, jest przede wszystkim brak możliwości zakupienia odpowiedniej odzieży, której nie ma na rynku. Nie, nie ma możliwości kupienia stanika sportowego, który jest dla Amazonki, a mnóstwo Amazonek ćwiczy i chce ćwiczyć i, i nie ma z tym najmniejszego problemu. Takiej odzieży nie ma, żadna firma nie produkuje. Nie ma możliwości kupienia ładnej bielizny. To tak jak gdyby kobieta, która staje się Amazonką, już nie chciała być ładna. Nie ma możliwości kupienia jakiejś fajnej koszulki. Niestety, naprawdę niczego takiego na tym rynku nie ma. I dla mnie po takiej, z takiej perspektywy czasu jest to chyba największy skutek uboczny. Być może bardzo przyziemny, ale skupienie się na kobiecości daje kobiecie ogromną siłę i wiarę w siebie i tak naprawdę nie, nie myślenie o jakichś fizycznych skutkach jest jak gdyby rekompensuje te nasze psychiczne niedogodności. Pozytywnym skutkiem choroby, podkreślam po dwunastu latach, żeby nie zabrzmiało to bardzo infantylnie, Jest to, że y, oprócz tego, że przewartościowujemy swoje życie, co jest przynajmniej na początku, czyli pozbywamy się jakichś toksycznych relacji, pozbywamy się rzeczy, które są dla nas niewygodne, a do tej pory je znosiłyśmy, bo tak trzeba, pozbywamy się toksycznych ludzi ze swojego życia. Tak naprawdę po chorobie otwiera się taki segregator i takie szufladki i niektóre osoby, które nie pasują do tych szufladek, po prostu je wyrzucamy. To jest bardzo pozytywny skutek. Skupiamy bardziej się na sobie. Na sobie po prostu stajemy się w cudzysłowie większymi egoistkami, ale to powoduje, że mamy większą siłę i czerpiemy z tego życia coraz więcej. Poznajemy mnóstwo ludzi, mnóstwo pozytywnych, wspaniałych osób, które bez choroby byśmy nie poznały i nie wiem, czy nasze życie nie byłoby uboższe. Lęk, który zostaje po chorobie nowotworowej, moim zdaniem nie mija nigdy. Jest wyciszany przez sytuacje, które są w życiu, które są mocniejsze niż ten lęk, ale on gdzieś z tyłu jest, będzie i każda osoba, która na początku, w trakcie, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat temu, myślę, że powie to samo. Ten lęk gdzieś z tyłu głowy jest. Ja po prostu mam świadomość, że może mi się coś przydarzyć. Osoba, która nie doświadczyła choroby nowotworowej, tej świadomości nie ma. Moim sposobem <laughs> na wyciszenie tego lęku jest aktywność fizyczna. Ja znalazłam taki sposób. Po chorobie weszłam w aktywność fizyczną, czego nie robiłam nigdy do tej pory. Nagle okazało się, że po czterdziestce chcę prowadzić zajęcia fitness. To się udało, mimo braku warsztatu i mimo słabej kondycji fizycznej. W tej chwili od ośmiu dziewięciu lat prowadzę zajęcia. Prowadzę zajęcia również dla Amazonek Fundacji. Prowadzę zajęcia z zdrowymi osobami. Nie odstaję fizycznie od nich. I aktywność fizyczna daje mi to, że przez cały ten okres czasu, który był po chorobie, nie zdarzyło mi się wpaść w trochę większy dołek niż był zamierzony. Drogie dziewczyny, jeżeli w dniu dzisiejszym, wczorajszym bądź tydzień temu otrzymałyście diagnozę, czujecie ogromny niepokój, lęk i to, co się wydarzy, pomyślcie sobie, że przed wami siedzi osoba, która jest dwanaście lat po diagnozie i dwanaście lat temu czuła to samo, co wy. Wyhamujcie, dajcie sobie dzień, dwa, trzy, tyle ile potrzebujecie. Przemyślcie wszystko spokojnie, ułóżcie sobie w głowie i spójrzcie na historię osób, które są teraz tutaj, na moim miejscu.